W pierwszej części filmu przedstawiliśmy wilka. W drugiej sposoby zabezpieczania stad na terenach, gdzie wilki występują. Pora na prezentację jeszcze jednego elementu tych zabezpieczeń. Pośród psów pasterskich da się wyróżnić dwie grupy: psy zaganiające i psy stróżujące. Pierwsze pomagają w manipulowaniu stadem owiec. Potrafią łapać i przytrzymywać wskazane sztuki. Najbardziej znane rasy w tej grupie to Border Collie i owczarek szkocki. Drugą grupę psów pasterskich, psy stróżujące, od wieków użytkuje się w górzystych obszarach Europy i Azji. Służą do pilnowania owiec i kóz przed atakami dużych drapieżników oraz przed złodziejami. Stado uważają za swoją sforę. Mają silnie rozwinięty instynkt obrony swojej grupy i terytorium. Stała obecność psów i wychodzenie naprzeciw intruzom zazwyczaj zniechęca drapieżniki do ataku. Walki zdarzają się rzadko. Dzikie zwierzęta mimo głodu instynktownie unikają zagrożenia. By żyć, muszą polować. Poważne zranienie może być wyrokiem śmierci. Na świecie znanych jest kilkadziesiąt ras pasterskich psów stróżujących. Najpopularniejsze to owczarek kaukaski, pirenejski pies górski, turecki akbasz czy słowacki czuwacz.
Tak, fajnie. Uśmiej się, fajnie, pokaż ząbki. I cześć. No daj, cześć, no co, no co, co? Fajnie. Co, daj łapkę. Idziemy dalej? Idziemy?
Nasza rodzima rasa to owczarek podhalański. Jak inne psy tej grupy, wywodzi się od dogów tybetańskich. Trafiły one do Europy już tysiąc lat temu w czasie migracji ludów. Na terenie polskich Karpat przodkowie owczarka podhalańskiego pojawili się prawdopodobnie z pasterzami wołoskimi w piętnastym i szesnastym wieku. Dorosłe owczarki podhalańskie mierzą w kłębie sześćdziesiąt do siedemdziesięciu centymetrów i ważą czterdzieści do sześćdziesięciu kilogramów. Psy są większe od suk. Tułów jest dość długi i masywny, z szerokim, prostym grzbietem. Klatka piersiowa głęboka. Biała, stosunkowo długa sierść lekko faluje na grzbiecie, szyi i tylnej stronie kończyn. Na głowie, pysku i w dolnej partii kończyn jest krótka.
Nisko osadzony ogon, puszysty i ruchliwy, sięga mniej więcej do stawu skokowego. W podnieceniu pies unosi ogon do góry. Przybiera on wtedy formę niemal idealnego koła. Głowa ma wyraźnie zaznaczoną krawędź czołową. Szeroki pysk zwęża się łagodnie ku nosowi. Uszy średniej wielkości, ruchliwe, zwisające. Oczy nieco skośne, ciemnopiwne. Kończyny silnie zbudowane. Idealny pasterski pies stróżujący czuje się członkiem stada wypasanych zwierząt. Stale z nimi przebywa, nie wyrządzając im krzywdy. Jest czujny, instynktownie odpędza zbliżających się intruzów. Zachowanie dorosłego psa to kompilacja cech i predyspozycji dziedzicznych, a także zachowań wyuczonych, będących wynikiem własnych doświadczeń.
Są bardzo zrównoważone. To jest istotne, chętnie współpracują z człowiekiem, łatwo się szkolą, bardzo przywiązują się do swojego stada. Intruz zostanie powitany na pewno bardzo nieprzyjaźnie, natomiast obcy po prostu nieufnie.
Owczarki podhalańskie mają doskonałe predyspozycje, by pełnić funkcję stróża i obrońcy zwierząt, ale ich wychowanie wymaga wytrwałości i konsekwencji. Owczarki podhalańskie są rasą rodzimą, naszą, czyli najlepiej przystosowaną do panujących u nas warunków środowiskowych. Jak wybrać szczeniaka? Na wypasach coraz częściej można spotkać mieszańce z bernardynami i owczarkami kaukaskimi. To zwiększa ryzyko wystąpienia niepożądanych cech. Dlatego warto kupić psa rodowodowego z dobrej hodowli. Kontakt można uzyskać u lekarzy weterynarii lub w oddziałach Polskiego Związku Kynologicznego.
Często pada pytanie, dlaczego lepiej jest kupić szczeniaka z hodowli, a nie z kartonu. Co uzasadnia różnicę w cenie pomiędzy jednym szczeniakiem a drugim? Odpowiedź jest bardzo prosta. Psy z hodowli muszą być badane. Zdrowie jest sprawdzone, badane są stawy biodrowe, oczy, charakter psa. Kupując z hodowli wiemy, że szczenię jest na pewno pod względem psychicznym zrównoważone, na pewno spełniło odpowiednie wymagania zdrowotne, odpowiednie dla każdej rasy inne. Zostały sprawdzone warunki hodowli. Nie są to szczeniaki z rozmnażalni, nie są to szczeniaki hodowane w strasznych warunkach, w klatce czy, czy w brudzie.
Jako hodowcy, a nie producenci psów, musimy dbać o formę szczeniąt, ale także i matki. I dlatego od jednej suki wolno nam tylko raz do roku mieć szczeniaki. Umęczona suka, która rodzi dwa, trzy mioty rocznie, u handlarza, u producenta, u rozmnażacza nie może urodzić zdrowych, zadbanych szczeniąt. Urodzi szczenięta agresywne, strachliwe, które są potencjalnym problemem dla każdego nabywcy, ponieważ są to sprawy często nieodwracalne. Kiedy kupujemy z kartonu, po prostu zwyczajnie napędzamy produkcję.
Odbierany od matki szczeniak powinien mieć siedem tygodni. Trzeba zwrócić uwagę na kondycję fizyczną, prawidłową postawę i uzębienie. Nie należy brać szczeniaków, które dziwnie się poruszają, są wychudzone, apatyczne, mają wady postawy lub zgryzu. Młody pies powinien być odważny, towarzyski i cechować się zrównoważonym temperamentem. Nie należy wybierać osobników zbyt uległych ani zbyt dominujących wobec rodzeństwa. Ten zachowuje się wzorowo. Nie wpada w panikę, uważnie bada nowe otoczenie. Jak w przypadku każdego innego psa, konieczne jest odrobaczenie i szczepienia przeciw chorobom zakaźnym. Uważny wybór właściwego szczeniaka znacznie ułatwi późniejsze wychowanie na dobrego obrońcę owiec. W Bieszczadach i na Karpackim Pogórzu, gdzie owce najczęściej mają do czynienia z wilkami, hodowcy mogą dostać szczeniaki owczarków nieodpłatnie. Środki na łagodzenie konfliktu między ludźmi a wilkami pochodzą z Instytutu Ochrony Przyrody Polskiej Akademii Nauk oraz od organizacji społecznych. Doktor Wojciech Śmietana właśnie wiezie kolejnego malucha.
W tym wieku pies to powinien mieć dwa posiłki mleczne, mhm. czyli na przykład kasza manna na mleku i dwa posiłki mięsne. A posiłki mięsne to mogą być porcje rosołowe z ryżem i z płatkami owsianymi. Mhm. Albo z otrębami pszennymi. Tak. Taki rosołek. I do tego jeszcze gotowane z marchewką, może być z burakiem.
Nadchodzi czas pierwszej ciężkiej próby, nie tyle dla młodego owczarka, co dla jego nowego pana.
Następuje taki dosyć trudny moment y, dla hodowcy, bo przez najbliższe dwa miesiące trzeba niemalże no, do minimum ograniczyć kontakt ze szczenięciem. W zasadzie ten kontakt powinien być ograniczony do dostarczania pokarmu i wody oczywiście i okresowemu sprawdzaniu, czy wszystko jest w porządku.
Na początku szczeniaka najlepiej umieścić w boksie w bezpośredniej bliskości owiec. W pobliżu zawsze powinna być miska ze świeżą wodą. Zaraz po przywiezieniu szczeniaka trzeba karmić cztery razy dziennie. Po pewnym czasie trzeba umożliwić psu wychodzenie do owiec, ale wciąż powinien mieć możliwość schronienia się przed zbyt agresywnymi osobnikami ze stada. Pierwsze kontakty owczarka i owiec hodowca powinien mieć pod kontrolą. Czas wspólnego przebywania najlepiej wydłużać stopniowo. Warto zacząć od jagniąt i łagodniejszych osobników dorosłych. Gdy zwierzęta się ze sobą oswoją, można pozwolić na więcej swobody.
Jeżeli człowiek, nie hodowca, nie będzie przestrzegał pewnych reguł zachowania w tych pierwszych dwóch miesiącach po wprowadzeniu szczenięcia do stada, no to niestety, jeżeli zacznie się z nim bawić na przykład, albo co gorsze będą szczeniaka odwiedzać dzieci lub jakieś osoby z zewnątrz, no to ten okres socjalizacji no zostanie bezpowrotnie zaprzepaszczony i jest to praktycznie nie do odrobienia. U psa okres socjalizacji trwa mniej więcej do szesnastego tygodnia życia. W tym momencie pies zaczyna rozpoznawać członków swojego stada. Jeżeli będzie wychowywany wśród ludzi, to ludzie dla niego będą członkami stada. Jeżeli będzie wychowywany w tym czasie z owcami, to będzie rozpoznawał owce jako członków swojej sfory, a później jak dorośnie, będzie instynktownie ich bronił.
To moje stado. Po okresie zimowego przebywania w owczarni młody pies pasterski nie powinien mieć co do tego wątpliwości. W okresie socjalizacji z owcami nie należy dopuszczać do kontaktów szczeniaka z innymi zwierzętami. Także w późniejszym okresie należy uważać, by nie przejął przez naśladownictwo wzorów zachowań psa zaganiającego lub innych psów z gospodarstwa. Młodego owczarka nie powinny też spotykać istotne przykrości ze strony owiec i hodowcy. Jeśli w tym okresie doświadczy zbyt silnego strachu lub bólu, stanie się nadmiernie lękliwy i wyprowadzenie go z tego stanu może być już niemożliwe.
Poważnym błędem jest przyzwyczajanie psa tylko do jednej lub kilku owiec. W takiej sytuacji pozostałe owce nigdy w pełni nie zaakceptują psa. Będą przed nim uciekać, co z kolei będzie prowokować go do pogoni. Trzeba pamiętać, że im pies starszy i większy, tym owce trudniej go akceptują.
Zdarza się tak w, w pierwszym roku życia, najczęściej około między czwartym a ósmym miesiącem życia, że pies zaczyna intensywnie bawić się z owcami, nawet ustalać jak gdyby swoją pozycję w hierarchii w stadzie. No i jeżeli rozwija się to w takim dosyć niepokojącym kierunku, no to hodowca musi zacząć reagować na takie sytuacje i mm, karcić psa. Często wystarczającym skarceniem jest krzyknięcie, odwrócenie uwagi. Czasami można wykorzystać również rzucanie jakimś przedmiotem. Bicie, szarpanie psa no, nie wchodzi kompletnie w rachubę, szczególnie jeżeli następuje po fakcie. Najlepiej jest ubiec, to znaczy obserwować psa i w momencie, kiedy widać po nim, że się szykuje do takiej intensywnej zabawy, wtedy odwrócić jego uwagę, albo w momencie, kiedy już tą owcę tam szarpie. Po fakcie pies kompletnie nie zrozumie, o co chodzi i jedyny efekt będzie taki, że będzie bał się gospodarza i zacznie go unikać.
Dla wyładowania potrzeby gryzienia należy psu dostarczyć dużą kość wołową lub kupić w sklepie zoologicznym sztuczną kość wykonaną ze sprasowanych ścięgien.
W momencie, jeśli by się tak zdarzyło, że zamęczy jagnię albo mocno porani, no to wtedy psa można do takiej owcy martwej już przyprowadzić i wtedy go ewentualnie tam skarcić. Jeżeli w momencie, kiedy zaczyna próbować szarpać ponownie już martwe zwierzę czy ranne. Także stworzyć jak gdyby warunki, żeby sprowokować takie zachowanie i dopiero w tym momencie zareagować. I można taką czynność kilkakrotnie powtórzyć. To też daje czasami efekt, że pies zrozumie, że jest to zachowanie niewłaściwe.
Mniej więcej w dwunastym tygodniu życia pies przestaje być szczeniakiem i staje się podrostkiem. Pora poznać otoczenie owczarni. Raz lub kilka razy dziennie pies powinien się wybiegać, po czym wrócić do owiec. Należy nakłonić psa, by podążał za panem z powrotem do owczarni lub zagrody. Natychmiast po spacerze warto dawać owczarkowi jedzenie. W ten sposób skojarzy sobie powrót do owiec z przyjemnym doznaniem. Najpierw spacer i powrót, potem jedzenie, nie odwrotnie.
Nadchodzi wiosna. Gdy tylko zazieleni się trawa, świat młodego owczarka znacznie się powiększy. Czuwanie i obrona stada są dla owczarka instynktowne. Zazwyczaj objawiają się około czwartego miesiąca życia. Młody pies nie od razu jednak będzie się zachowywał jak dorosły stróż stada. Na popełniane błędy i niepożądane zachowania trzeba od razu odpowiednio reagować.
Taki moment w zasadzie krytyczny. Hodowca w pierwszym roku życia musi naprawdę dużo uwagi i czasu poświęcić temu, żeby psa odpowiednio wychować, bo jeżeli się przegapi ten okres, no to wtedy no niestety jest to w następnym roku już nie, często nie do odrobienia. I często zdarza się, że gdy pojawiają się pierwsze problemy, z, na przykład z, ze zbyt intensywnym bawieniem się z owcami, pies trafia na łańcuch i w ten sposób jest już całkowicie jak gdyby, no cała praca idzie na, na, na darmo. Po pierwszym roku życia pies już powinien mieć na tyle ukształtowany charakter, że staje się dobrym stróżem. Natomiast on cały czas zbiera doświadczenie, również w kontaktach z drapieżnikami, które pojawiają się w pobliżu.
Doktor Wojciech Śmietana bada skuteczność zabezpieczeń przed atakami wilków już od piętnastu lat. Dotychczasowe doświadczenia wykazują, że połączenie dobrze wykonanego i utrzymanego w należytym stanie ogrodzenia elektrycznego z dozorem psa stróżującego to najlepsze rozwiązanie. W ogromnej większości przypadków straty spadają praktycznie do zera.
No ogrodzenie też jest dobre, no ale jest drugie, drugie pięćdziesiąt procent jest pies, zabezpieczenie, wie pan, bo to jest istotne jest jednak.
Tego czasu, jak pastuch elektryczny mam, no to i psy są, do tej pory jest spokój.
Z początku nie wierzyłem, że przed wilkiem można się tak uchronić, ale teraz w to wierzę. Kto ma problemy z wilkiem, powinien takie coś mieć.